Cześć, witajcie w TechPrawniku, vlogu na styku prawa i I T. Przed Wami Przemek Caputa, tytułowy TechPrawnik. Chciałbym Wam dzisiaj powiedzieć o open source, ale open source widokiem prawnika i tego, czy możemy open source użyć w biznesie oraz jak jako twórca, jako programista mogę open source'ować swoje projekty, a zarazem korzystać z nich do swojej własnej pracy. Większość z nas, jeżeli w ogóle kojarzy open source, no to na pewno zna takie pojęcie jak Common Creative. To jest fundacja, Common Creative to jest standard umów właśnie open source'owych stworzony przez fundację. Tu aktualnie jest, zdaje się, format cztery zero Common Creative, on ewoluował. Jest to dosyć taki szeroki temat, no bo Common Creative tak naprawdę jest umową licencyjną, nie tylko na oprogramowanie, ale na dowolny element, tak, na książki, artykuły, jakieś grafiki, też na, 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 na programy. I teraz chcąc korzystać z open source'a właśnie w biznesie, bardzo du- duże znaczenie ma, jaki jest rodzaj umowy. Bo to nie jest tak, że jeżeli jest coś open source, to wszystko, co ja stworzę, czy jako programista, czy jako software house, też musi być open source. Jeżeli kojarzycie Red Hata i inne firmy, które bazują właśnie na open source'owych rozwiązaniach, to wiecie, że jak najbardziej można wziąć open source, ładnie go pakować biznesowo, tak jak na przykład zrobi to właśnie Red Hat i zarabiać na tej otoczce wokół open source'a. Główny produkt Red Hata jest stuprocentowo darmowy, ale właśnie ich support, to co dopisali do niego, stworzyli, to, że aktualizują go na bieżąco, jest tym, na czym tak naprawdę zarabiają, ale zarabiają na tym, że zbudowali coś na open source. I widziałem dużo fajnych projektów właśnie opartych o open source, sprzedawanych dalej i kompletnie legalnie to się wszystko dzieje. Tylko znaczenie ma właśnie typ umowy, typ licencji. Ponieważ licencja open source po pierwsze określa, czy ja mogę użyć komercyjnie. Nie każdy twórca, nie każda firma, która uwolniła swoje oprogramowanie, zgadza się na to, żeby to było wykorzystane komercyjnie. To jest standard dzisiaj w biznesie, że ok, jak chcesz jako Kowalski po coś sięgnąć, to nie ma sprawy, możesz to robić jak chcesz, ale jak jesteś firmą, to nam zapłać. Normalny model biznesowy dzisiaj funkcjonujący. W open source jest bardzo podobnie, dlatego musimy popatrzeć na licencję, czy ona nam pozwala. Po drugie, musimy też rzucić okiem na to, na jakich warunkach.
Jeżeli kojarzycie M I T, to M I T wypuściło swego czasu licencję. To się nazywa dokładnie tak samo, czyli licencja M I T. I jest dzisiaj coraz bardziej powszechnie wykorzystywaną właśnie przy open source'owaniu swojego oprogramowania, bo jest krótka, prosta i tak naprawdę zawiera trzy elementy. Po pierwsze, wszystko, co zrobiłem tej licencją M I T, może być wykorzystane komercyjnie, bo my jako twórcy się na to, na to zgadzamy. Po drugie, jeżeli chce, jeżeli ktoś chce skorzystać, no to licencja M I T mówi: OK, bierzcie z tego wszyscy i korzystajcie, ale warunkiem jest to, że napiszecie, że z tego skorzystaliście. Umieśćcie wyraźnie w swojej licencji, swoje, swojego programu, swojej usługi, swojego SaaS-a, że wzięliście nasze narzędzie na, na nasz wkład własny. Oznaczcie nas wyraźnie jako autorów. I po trzecie, pamiętajcie o jednym. Jeżeli my coś dajemy jako open source, dajemy wam za darmo, to nie dajemy wam żadnej gwarancji, że to zadziała na takiej albo innej, na innej konfiguracji sprzętowej. Bierzecie na własne ryzyko. No bo skoro jest za darmo, no to nie dajemy wam gwarancji, że będziemy to up-, update'ować, poprawiać, robić review. Nie ma mowy. Także w drugą stronę, jako twórca, właśnie korzystając z tych umów C C, z umowy M I T, mogę bardzo fajnie określić, co ludzie będą mogli zrobić, co firmy będą mogły zrobić z tym, co stworzyłem. Czyli mogę się podzielić ze światem swoim, swoim kodem, swoją aplikacją nawet w całości, na licencji M I T, na licencji Common Creative albo na własnej autorskiej. Można oczywiście przyjść do prawnika, zamówić i pogadać, ok, słuchajcie, no tak bym chciał, tak bym chciał to zrobić, żeby takie rzeczy były możliwe. Udostępnić całemu światu, a zarazem, dzięki temu, że jest umowa licencyjna, nie tracić własności. Kod dalej będzie twój. Stworzyłeś go, jest twój, możesz go wykorzystać w swoich kolejnych projektach, dalej go utrzymywać, zarabiać na nim jak najbardziej przy swoich klientach za jego utrzymanie, jego aktualizację, a zarazem dzielić się ze światem za darmo właśnie jako open source. Ludzie będą mogli z niego korzystać, mogli, będą mogli na nim po prostu pracować i rozwijać swoje narzędzia. Tak naprawdę open source dobrze napisany, dobrze napisana licencja open source pozwala pożenić ogień z wodą, czyli stworzyć coś, co będzie zarabiało, a zarazem będzie dostępne dla wszystkich. Paradoks, ale najbardziej realny, istniejący. Jeżeli temat Was interesował, zapraszam na moje sociale, Facebooka, LinkedIna. Coś więcej szukacie, chcecie się skontaktować, zajrzyjcie na mojego bloga, linki do wszystkich tematów zobaczycie w opisie. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i widzimy się w kolejnym odcinku.